I love you.
Na pewno bym pojechał do Nowego Jorku i co bym jeszcze zrobił? Fundnąłbym rodzice wymarzone wakacje, o które zawsze mnie proszą, bo tyle pieniędzy na mnie już wydali.
Kupił sobie Diablo 3. O.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze? Nie wiem, pojechałbym kurczę na wakacje, jakieś lepsze niż normalnie, może gdzieś nad morze.
Na zakupy i jakieś fajne, no i na dom taki duży.
Bym wydał na jakiś dom, no i na samochód, powiem.
A jaki samochód masz jakiś taki wymarzony?
Tak, BMW.
Dobrze.
Przeznaczyłbym je na samochód albo na jakieś takie mega wczasy po całym świecie albo coś takiego.
Spłaciłabym wszystkie długi.
Odłożyłbym sobie.
Na co?
Na przyszłość.
I co byś w przyszłości robił z tymi pieniędzmi?
Trzymałbym.
Dzięki.
Dla dzieci.
Kupiłabym sobie nowy rower.
To bym kupił ojcu i rodzicom w ogóle ten chatę, no i tyle.
Zostawiłbym wszystko w cholerę.
Zlikwidowałbym wszystkie szkoły, rodzicom postawiłbym dom na Majorce i zrobiłbym mega imprezę w Pęcławiu.
Wyjechałbym z tego kraju.
Zagrałbym drugi raz.
Co by pan zrobił z pieniędzmi, które by pan wygrał?
Podzieliłbym się posiłkiem, akcja pajacek jest.
Inwestowałabym i użyłabym jako rentier z lokat.
Wydałabym wszystko na wakacje. Takie, żeby były, prawda, najlepsze.
Nie wiem, na pewno bym fundnął rodzicom jakiś dom, samochód, tym podobne.
A dla siebie?
Nie wiem. Jakaś nowa deska na pewno.
I love you. I love you.
Gdybym wygrał w totka, pojechałbym na jakąś fajną wycieczkę, kupił sobie jakiś fajny samochód.
Najchętniej bym wyjechał z Głogowa i kupił sobie domek na bezludnej wyspie.
A kogoś by pan zabrał na tą bezludną wyspę?
No, małżonkę, no tylko.
Ja bym pojechała do Paryża.
Ja bym pojechała na jakąś wycieczkę dookoła świata i potem bym sobie kupiła domek gdzieś w jakimś ładnym zakątku, może w Amsterdamie <laughs> i żyła spokojnie.
Ale byłby melanż. Podzieliłbym się z biednymi.
A czemu tak?
A po co mi tyle pieniędzy? Ktoś niech też zyska.
Gdybym miał 1 000 000 złotych, to bym kupił te dwie panie tutaj, o, takie ładne.
Otworzyłbym jakąś pizzerię i zatrudnił tutaj panią, która mnie kameruje jako kierownika, bo to jest najlepsza kelnerka w Głogowie, myślę, że powinien dostać jakiś awans.
Ale pani ma wzrok, o Boże.
Ojej.
Ojej.
Ojej. <laughs> Dobre pytanie.